Drodzy bracia w kapłaństwie, drogie siostry zakonne, umiłowani w Chrystusie. Podczas prac prowadzonych przy tutejszym kościele, jak słyszeliśmy, przy naszym kościele świętego Bartłomieja, wydobyto szczątki pochowanych niegdyś w tym miejscu zmarłych. Zostaną one ponownie złożone na miejscu spoczynku. Czasami zdarza się, że podczas prac ziemnych, na przykład na terenie miast, natrafia się na dawne cmentarze. Z czasem zostały one zlikwidowane i przykryte nową zabudową. Nieraz, nie mając tego świadomości, stąpamy po grobach naszych przodków. Tak jest przy katedrze tarnowskiej, gdyż do czasów austriackich był zwyczaj chowania zmarłych przy świątyniach, przy kościołach. Dopiero Austriacy, gdy weszli na te tereny w ramach zaborów, wydali rozporządzenia sanitarne i trzeba było lokować cmentarze poza siedzibami ludzkimi. Stąd też, nie zawsze mając świadomość, chodzimy po ziemi, które, która jest, była cmentarzem. Chodzimy niemal po przeszłości, po całym dorobku, owocu życia różnych pokoleń, które odeszły już do wieczności, których doczesne szczątki jeszcze zawiera Matka Ziemia. W ten sposób podkreślamy więź pomiędzy pokoleniami i czerpiemy z historii naszych przodków po to, by móc trwać, rozwijać się, pomnażać wypracowane przez nich dobro. Ową łączność między pokoleniami wyraża także imię naszego patrona, świętego Bartłomieja Apostoła. Jest to tak zwane imię odojcowskie, czyli mające wyraźne odniesienie do ojca. W starszych pokoleniach był zwyczaj, że przejmowano się, przyjmowano imiona dziadka, babci, ojca, mamy i to właśnie było doświadczenie ciągłości pod pokoleń. Bardzo mocno właśnie te imiona odojcowskie pojawiają się w tradycji Bliskiego Wschodu, Ziemi Świętej, także do dzisiaj.
Chodzi prawdopodobnie o imię pochodzenia aramejskiego. Bar Talmaj, co właśnie oznacza syn Talmaja. Syn Talmaja. Święty Bartłomiej też znany jest, bo wybrzmiało to w czasie Ewangelii pod imieniem Natanael, to znaczy Bóg dał. Zarówno w naszych rodzinach, wspólnotach lokalnych i w całym narodzie jesteśmy właśnie zakorzenieni w naszych przodkach i zarazem obdarowani przez Boga. Jako chrześcijanie jesteśmy zakorzenieni przede wszystkim w Chrystusie. On nie należy do przeszłości, ale żyje i stale jest obecny w swoim Kościele, w sakramentach świętych, w głoszonym Słowie Bożym. Dlatego nasza wiara prowadzi nas coraz bardziej do osobistego zakorzenienia w Nim. Nasze doświadczenie chrześcijańskie nie może zadawalać się wiarą, którą otrzymaliśmy od innych, jako coś zewnętrznego. My musimy na nowo, każde pokolenie, każda, każdy z nas wejść w głęboką, osobistą relację z Jezusem Chrystusem. Bowiem przekaz wiary to nie jest przekaz powtarzający pewne wydarzenia historyczne, przypominanie, tak jak się powtarza wiadomości historyczne z przeszłości. Potrzeba nam coraz głębszego poznania Chrystusa i Jego zarazem umiłowania. Ku temu właśnie prowadzi nas nasz patron, święty Bartłomiej, jeden z pierwszych uczniów Chrystusa. Czytana dziś Ewangelia przywołuje wydarzenie powołania Natanaela Bartłomieja. Jemu apostoł Filip zakomunikował, że odnalazł tego, o którym pisał Mojżesz w prawie i prorocy, Jezusa, syna Józefa z Nazaretu. Jednak Natanael Bartłomiej wyraził dość poważne uprzedzenie, pytając, czy może być co dobrego z Nazaretu? Czasem tak słyszymy, czy może być coś dobrego z sąsiedniej miejscowości. Nie będę wymawiał teraz nazw tych miejscowości, ale ja pamiętam jeszcze, jak mój dziadek mówił do mnie, słuchaj, nie wiedząc, że idę do seminarium, dziewczyny to nie bierz z takiej i z takiej miejscowości sąsiedniej wokół Limanowej, bo będą problemy. I tak dalej, i tak dalej. Więc to było gdzieś takie y, kiedyś przekonanie, to już mija, bo wiadomo, wszystkie dziewczyny są wspaniałe tutaj i w całej, na całej Sądecczyźnie.
Chłopaki też. Filip w swojej odpowiedzi kieruje do Natanaela bardzo znaczące zaproszenie. Chodź i zobacz. Nasze poznanie Jezusa potrzebuje przede wszystkim żywego doświadczenia, poznania. Święty Augustyn wyraził to w takim pewnym dylemacie. Co jest ważniejsze w relacji do Chrystusa? Czy poznanie, czy miłość? I stwierdza, że jedno jest od drugiego uwarunkowane. To tak jak w relacjach ludzkich. Poznaje się dwoje młodych ludzi, przez to, że się poznają, mogą się pokochać. A przez to, że się kochają głęboką, mocną miłością, przez całe życie mogą się poznawać. Co jest problemem dzisiaj w relacjach właśnie tych małżeńskich? Dlaczego tak dużo się rozpada? No, takich związków małżeńskich zawartych parę lat wcześniej. Dlatego, że jest wypalenie. Nie odkrywa się już bogactwa duchowości drugiej osoby. Tylko jest takie płytkie patrzenie przez pryzmat dzisiejszej cywilizacji. A jakieś takie materialne zaur-, no, przystojny, atrakcyjna, zadbana, zadbany, w miarę dobrze wykształcony, czy, czy posiadający dobra materialne i to jak gdyby już wystarczy. Ale po kilku miesiącach to już się nudzi, po prostu się znudzi. Jak nie ma duchowości w drugiej osobie, nie ma tego czegoś, tego piękna duchowego, to właśnie następuje wypalenie miłości. Widzimy piękne małżeństwa, które obchodzą pięćdziesięcio-, sześćdziesięciolecie związku małżeńskiego i widać, jak oni nadal głęboko się kochają, poznają wciąż w różnych odsłonach swojego życia, na różnych etapach istnienia. Dziewczyny są teraz rozmarzone. Ale tak trzeba też podchodzić do relacji z Chrystusem, że my Go poznajemy przez całe nasze życie. To nie tylko katecheza, to nie tylko przekaz rodzinny informacji o Jezusie Chrystusie. To nam pozwala głębiej Go pokochać. A im bardziej Go kochamy w tych różnych odsłonach życia, tym bardziej chcemy Go też poznawać i odkrywać w tym, co możemy określić historią naszego ziemskiego życia. Kochani siostry i bracia, Doświadczamy czegoś na wzór świętego Bartłomieja, który przy spotkaniu z Jezusem poczuł się dotknięty w głębi serca przez Jego słowa. Zrozumiał, że On wie i zna drogi Jego życia, że Jemu można rzeczywiście zaufać. Natanael Bartłomiej odpowiada jasnym i pięknym wyznaniem wiary, mówiąc: Rabbi, Ty jesteś Synem Bożym, Ty jesteś Królem Izraela. Żyjemy w czasach, w których ludzie tracą wiarę i sami nieraz nie wiedzą dlaczego. Uznają, że religia to rodzaj spuścizny otrzymanej z racji urodzenia lub że jest czymś nabytym wskutek rozmaitych okoliczności. A więc, żeby nie zawstydzić, nie wprowadzić w kłopot swoich rodziców, młodzi ludzie może przyjmują sakrament bierzmowania, ale nie są do tego wewnętrznie przekonani, nie mają w sobie siły wiary i miłości. Może nawet młodzi, zawierając związek małżeński, nie chcą zrobić przykrości swoim najbliższym, decydują się na ślub kościelny, ale do końca nie wiedzą, czym jest łaska sakramentu małżeństwa i jak ona będzie skutkować dalej w ich życiu. Dlatego trzeba na nowo tę wiarę odzyskiwać. Bóg zawsze daje łaskę wiary, ale trzeba z tą łaską współpracować. I to jest bardzo ważne, trudne zadanie. My mamy przykłady w Polsce nawracających się ludzi, którzy na powrót odkrywają drogę do Boga i do Kościoła. I to są znane powszechnie też nazwiska celebrytów. Ale widzimy na przykład we Francji zdechrystianizowanej młodych ludzi niewierzących, którzy nagle otrzymują łaskę wiary i chcą za wszelką cenę wrócić do Kościoła, prosząc o chrzest. I to są młodzi z rodzin, gdzie ich nawet pradziadkowie byli ludźmi już niewierzącymi. Widzimy więc, że Bóg daje łaskę, ale uczciwie trzeba z nią współpracować. A to jest łaskę wiary, a to jest bardzo wymagające zadanie. Trzeba rzeczywiście porzucić wiele, tak jak w miłości, żeby tę miłość do Boga jeszcze bardziej umacniać.
Kochani, kiedy patrzymy na dzieje naszej miejscowości i parafii, to dostrzegamy istotną ciągłość. Kolejne pokolenia przekazują sobie wypracowane dziedzictwo duchowe i materialne. Istotnym elementem tej ciągłości jest także przekaz wiary. I tutaj oprócz tej łaski Bożej potrzeba wsparcia otoczenia, najbliższych. To kwestia dzisiaj bardzo ważna. Ja się cieszę naszą diecezją, raduję się, że mimo tak potężnych zawiłości, mimo tego, że to jest diecezja największej migracji zarobkowej, gdzie się można naprawdę pogubić w innych krajach, ciężko pracując w oddaleniu od rodziny, od umiłowanej osoby, że jednak to trwanie w wierze jest, ten przekaz wiary następuje, proces, wydaje mi się, będzie postępował w krajach, które pierwsze utraciły wiarę w Boga, bo tam zaczyna się właśnie to stopniowe odrodzenie. I mam głęboką nadzieję, że to młode pokolenie przekaże wiarę następnym, że nie będzie tego zerwania, bo ono byłoby bardzo trudne, bardzo niebezpieczne. Znowu odradzać się później jest trudno, jeżeli nie ma ziarna zdrowego, które wyda plon w odpowiednim czasie. I jest tu wielka nadzieja, bowiem gdy patrzę na na przykład pielgrzymkę tarnowską, która jest w drodze pieszą, to osiemdziesiąt procent tam są młodzi ludzie. Zawsze pamiętam, jak szła grupa nowosądecka, to Kamionka Wielka, to było siedemdziesiąt, osiemdziesiąt młodych ludzi. Biliście zawsze rekordy. Tutaj ojciec Anselm mógłby to oczywiście, nasz sławny rodak, potwierdzić, bo rzeczywiście tak było i tak jest. To, to jest nadzieja na przyszłość. Kochani, celebrujemy dziś Eucharystię w bliskości naszych zmarłych, złożonych na tym cmentarzu. Bardzo pozytywne w naszej diecezji jest też to, że pamięć o zmarłych jest bardzo żywa. W parafiach widać zadbane cmentarze, a na nich groby, o które troszczą się rodziny zmarłych. Ja jeszcze pamiętam w dzieciństwie duża pobożność w Limanowej, ale cmentarze były rzadko odwiedzane, nie były tak zadbane jak obecnie. Podobnie to było w całej diecezji. Dzisiaj one nie tylko są zadbane, piękne, Ale my przychodzimy nie tylko w niedzielę, ale w dni powszednie. Ja widzę bardzo wiele osób odwiedzających swoich bliskich właśnie na cmentarzach. A więc wydaje się, że wiele się rzeczy rozsypuje we współczesnym świecie, ale pewne kwestie dotyczące wiary, zwłaszcza w nieśmiertelność, wiary, która nas otwiera na wieczność, na nieskończoność w Bogu, że to się zaczyna teraz w tych czasach jeszcze bardziej umacniać. A jak doskonale wiemy, cmentarz jest dobrym wychowawcą i warto tam sobie często przychodzić, bo my ulegamy tej cywilizacji pośpiechu, natłoku, yy, przeciążeń, lęków, obaw. Czasem wydaje się nam, że wiele rzeczy nas tak przerasta, bo jakieś problemy takie czy inne, począwszy od małego dziecka, który już sobie tworzy czy tworzą mu potężne problemy, skończywszy na osobach starszych. I wydaje się nam często, że nie ma wyjścia. Może dlatego tyle jest schorzeń natury psychicznej dzisiaj we współczesnym społeczeństwie, zwłaszcza wśród dzieci, młodzieży, w społeczeństwie coraz bardziej bogatym, dostatnim. Wydawałoby się, że powinno być coraz bardziej szczęśliwe, spełnione, a tu jest odwrotnie. I wtedy, gdy macie jakieś problemy, przyjdźcie sobie na cmentarz, pochodźcie, pomódlcie się, pomyślcie, że wasza babcia miała jeszcze może większe problemy, trudności, czy dziadziuś, czy mama, którą doskonale pamiętacie. I sobie uświadomicie wtedy, że to wszystko nic w stosunku do wieczności, do tego, że jesteśmy dziećmi Bożymi, że jesteśmy powołani do tego, aby na zawsze przeżywać z Bogiem szczęście. I zawsze z cmentarza wychodzi się umocnionym. Tutaj też jest trzeba planować życie. To znaczy, jak czasem nie wiemy, w jakim kierunku zmierzać, to trzeba oczywiście przywołać Pana Boga, ale także naszych przodków, bo głęboko wierzymy, że oni czuwają nad nami, są z nami, opiekują się nami. I może tutaj otworzy się jakiś scenariusz naszego życia, co dalej, w jakim kierunku iść, jak sobie poradzić z tymi wyzwaniami, które są dzisiaj, żeby się nie zagubić w tym świecie, nie pobłądzić. Dlatego bardzo Was proszę, abyście to miejsce uczynili bardzo ważnym w swoim życiu codziennym.
Pamiętając o zmarłych, odnawiamy także w sobie wiarę w życie wieczne. Właśnie wiara w życie wieczne daje nam odwagę, by jeszcze bardziej kochać tę naszą ziemię i pracować, budując jej przyszłość, by dać jej prawdziwą i pewną nadzieję, by nasze życie stało się z kolei podstawą dla przyszłych pokoleń, waszych dzieci, wnuków, prawnuków. W tajemnicy zmartwychwstania, którą celebrujemy także w Eucharystii, Bóg otwiera przed nami przyszłość pełną nadziei. Zapowiada nowe stworzenie, radykalnie nowy świat, z którego zostanie wymazane wszelkie zło, a wraz z nim jego skutki: śmierć, cierpienie, choroby, wojny, nieszczęścia. Gorąco życzę Wam ustawicznego patrzenia w przyszłość w świetle tajemnicy zmartwychwstania. Niech jej blask daje nam umacniającą pewność, że Chrystus żyje i pozostaje z nami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Amen.